Call center kojarzy ci się z infolinią, na którą dzwonisz, dzwonisz i nie możesz się dodzwonić? Błąd! Mam na imię Alicja i zapraszam na cykl Zalety outsourcingu call center. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, czy współpraca z call center to inwestycja czy zbędny wydatek. Zaczynamy! Zlecenie obsługi klienta zewnętrznej firmie może kojarzyć się jako zbędny wydatek. W końcu każdy umie rozmawiać przez telefon, każdy umie odpowiadać na pytania dotyczące swojej pracy, tak? No tak, ale czy takie podejście jest słuszne? Załóżmy, że mamy średniej wielkości firmę, a wraz z jej rozrostem mamy coraz więcej klientów, których trzeba obsługiwać. Naszym dotychczasowym pracownikom brakuje czasu na bieżącą obsługę, więc na infolinii robią się 15-minutowe kolejki, a maile na poczcie czekają po kilka dni na odpowiedź. Frustracja pracowników rośnie, bo nie wyrabiają się ze swoimi obowiązkami, a do tego walczą z klientami, ponieważ nie zostali odpowiednio wyszkoleni, jak obsługiwać ich zdalnie. Przewaga outsourcingu telemarketingu w tym wypadku jest ogromna. Po pierwsze, w contact center pracują doświadczone osoby, które przeszły odpowiednie szkolenie. Rozmowa z wykwalifikowanym konsultantem zwiększa zaufanie klienta do marki i może zaowocować zdobyciem lojalnego klienta, a nie frustracją po obu stronach słuchawki. Do tego nad prawidłowością procesu obsługi klienta czuwają koordynatorzy oraz dział jakości, którzy są wsparciem dla całego zespołu. Co więcej, dostępne są wszelkie niezbędne profesjonalne narzędzia, takie jak słuchawki z mikrofonem, specjalny system contact center wyposażony w IVR, CRM, w którym możemy zapisywać sprawy klientów i mieć bieżący wgląd w historię kontaktu. Pamiętajmy, że każdy dobrze obsłużony klient ma szansę stać się lojalnym klientem. Dlatego wykwalifikowany konsultant po drugiej stronie słuchawki to nie wydatek, a wręcz inwestycja. Tak, inwestycja to dobre słowo. Zewnętrzny call center może być sposobem na redukcję kosztów. Jakim cudem? Nie musisz tworzyć nowego stanowiska, mieć dodatkowego biura, tworzyć infrastruktury IT, kupować systemu contact center, szkolić konsultantów, no i martwić się o rotację. A do tego, aby uzyskać wysoki poziom obsługi, nie będziesz marnować czasu na krzywą uczenia, tylko wszystko dostaniesz w pakiecie. I aby uzyskać podobny poziom obsługi klienta, będzie pracowało dla Ciebie znacznie mniej osób, czyli poniesiesz mniejsze koszty. Jeśli zdecydujesz się na współpracę z call center, nie będziesz musiał myśleć o tym, że wraz ze zwiększoną liczbą połączeń konieczne będzie zwiększenie zatrudnienia. Call center może powiększyć zespół praktycznie z dnia na dzień, aby obsłużyć tak zwane piki, czyli okresy ze wzmożonym ruchem połączeń. A gdy ruch na linii wróci do normy, będziesz mógł po prostu zrezygnować z dodatkowego konsultanta. Jest to szczególnie popularne w obsłudze projektów sezonowych.
Podsumowując, oddając obsługę klienta w ręce firmy takiej jak Media System, otrzymujesz nie tylko zespół konsultantów, ale także wiele lat praktyki, przetestowane rozwiązania, najlepsze skrypty rozmów, systemy kontroli jakości, CRM, badania lojalności, a to wszystko w ramach jednej usługi. To tyle na dziś. Zapraszam Cię do śledzenia naszego kanału. Nowy filmik z serii Zalety outsourcingu call center w każdy wtorek. A jeżeli przemawia do Ciebie tekst, a nie wideo, zajrzyj na naszego LinkedIna lub bloga. Do zobaczenia za tydzień.